Cześć ciekawym duszom, umysłom otwartym i tym, którzy wiedzą, że prawdziwe piękno wykracza poza pozory. Witamy na naszym kanale, waszym miejscu spotkań z niezwykłością, z tymi ludzkimi historiami, które przypominają nam o nieskończonym bogactwie naszego świata. Dziś przygotujcie się na niezapomnianą podróż emocjonalną i wizualną. Zbadamy portrety dziesięciu wyjątkowych kobiet. Kobiet, których życie jest dziełem sztuki samym w sobie. Żyć, które rzucają wyzwanie nauce, przesuwają granice i celebrują to, co czyni nas wyjątkowymi. Zapomnijcie o stereotypach. Zanurzymy się w historię o odwadze, transformacji, sztuce i odporności, które zapiorą wam dech w piersiach. Zapnijcie pasy, bo podróż zaczyna się teraz i obiecuję być równie głęboka, co zadziwiająca. A jeśli odkrywacie nasz świat dzisiaj, nie zapomnijcie subskrybować i włączyć tego małego dzwoneczka, aby nigdy nie przegapić naszych kolejnych eksploracji ludzkości w całej jej okazałości. Czas na przygodę. Numer dziesięć. Carly Runka. Ciało w miniaturze. Duch giganta. Aby rozpocząć nasz ranking najbardziej znaczących ścieżek życiowych, poznajmy Carly Runka. dwudziestopięcioletnia mieszkanka New Jersey to siła natury, mimo niewielkiego wzrostu. Carly urodziła się z zespołem Morio typu A, formą karłowatości, która utrzymuje ją na poziomie około dziewięćdziesięciu jeden centymetrów. Wyobraźcie sobie dorastanie w świecie, który wydaje się stworzony dla wyższych ludzi. Musieć mierzyć się z cudzymi spojrzeniami, czasami niezręcznymi pytaniami, krzywdzącymi przezwiskami. Carly znała tę rzeczywistość, ale zamiast pozwolić, by to, co mogło być ograniczeniem, ją zdefiniowało, postanowiła uczynić ze swojej odmienności źródło dumy. Aktywnie rzucała wyzwanie stereotypom, rozpoczynając karierę modelki. Nawet chodziła po wybiegach podczas wydarzeń poświęconych Little People, wykorzystując każdą okazję, by zabłysnąć na swój sposób. Jej odporność na tym się nie kończy. Jest współzałożycielką Little Carly Foundation wraz z bratem, inicjatywy zajmującej się podnoszeniem świadomości i wspieraniem społeczności osób niskiego wzrostu. Chociaż jej stan wymagał ponad trzydziestu operacji w celu leczenia różnych powikłań, od kręgosłupa po tchawicę, Carly postępuje naprzód z niezachwianą determinacją. Jej motto: nawet nie próbujcie mnie zatrzymać, brzmi jak hymn wytrwałości. Carly jest żywym dowodem na to, że wzrost fizyczny nie ma wpływu na rozległość umysłu i głębię charakteru. Numer dziewięć. Kowana Dandara Tavares D'lo. Elegancja rzadkiej wady genetycznej.
Nasza dziewiąta historia przenosi nas do Brazylii, do Kowany Dandara Tavares D'lo. Kowana zdiagnozowano zespół Barbera, wrodzoną dysplazję ektodermalną tak rzadką, że udokumentowano mniej niż dwadzieścia przypadków w historii medycyny. Zespół ten objawia się nadmiernym wzrostem włosów, hipertrichozą, nienaturalnie dużymi ustami, makrostomią, podwiniętymi na zewnątrz powiekami, epektropium i cienką, wrażliwą skórą. Cechy jej twarzy, choć naznaczone przez tę złożoną wadę genetyczną, emanują niezwykłą godnością. Kowana, zamiast zamykać się w sobie, postanowiła przekształcić swoją wyjątkowość w potężny głos. W wieku dwudziestu trzech lat z zawodu pielęgniarka, a dziś influencerka, wykorzystuje platformy takie jak TikTok i podcasty, aby dzielić się swoimi doświadczeniami. Edukuje tysiące ludzi, promując lepsze zrozumienie i większą empatię dla tych, którzy żyją z rzadkimi chorobami. Jej rozwój poznawczy jest całkowicie normalny, pokazując, że fizyczne wyzwania nie definiują intelektu ani wewnętrznego bogactwa. Historia Kowany jest żywym, współczesnym świadectwem potęgi samoakceptacji i odporności, dowodząc, że unikalna tożsamość może być źródłem siły i inspiracji dla całego świata. Numer osiem. Rajeswari. Krucha gwiazda indyjskiej wioski. Wyobraźcie sobie dziewięcioletnią dziewczynkę, Rajeswari, której życie toczy się w odległej wiosce plemiennej w Chhattisgarh w Indiach. Jej ciało jest sceną cichej walki z tak rzadką chorobą, że lekarze są zdezorientowani. Jej skóra pokryta jest grubymi pęcherzami, twardymi jak kamień, które sprawiają, że każdy ruch, chodzenie, siedzenie, a nawet zwykły odpoczynek jest bolesnym doświadczeniem. Objawy, które pojawiły się krótko po jej narodzinach, z czasem pogarszają się. Pracownicy służby zdrowia podejrzewają embrionalną ichtiozę płodową, wrodzoną chorobę skóry, która powoduje ekstremalne łuszczenie się i pękanie skóry, pozostawiając ją miejscami popękaną jak sucha ziemia. Ten stan nie tylko powoduje stały ból fizyczny, tworzy również przepaść społeczną. W jej społeczności choroba jest czasami postrzegana jako klątwa, co jeszcze bardziej izoluje Rajeswari i jej rodzinę. Codzienna pielęgnacja jest uciążliwa, od stosowania specjalistycznych kremów po rygorystyczne zapobieganie infekcjom. Niestety, zaawansowane terapie są niedostępne w tym odległym regionie, a jej rodzina nie ma środków na długie podróże do specjalistycznych ośrodków medycznych. Jednak, pomimo fizycznego bólu i izolacji, Rajeswari emanuje siłą i odpornością, które budzą szacunek. Jej historia, która zwróciła uwagę opinii publicznej w Indiach i poza nimi, jest przejmującym apelem o podnoszenie świadomości i wsparcie dla dzieci zmagających się z rzadkimi i często zaniedbywanymi schorzeniami. Numer siedem. Gi Yan Wu.
Kulturystka, która na nowo zdefiniowała muskularną kobiecość. Pod numerem szóstym poznajemy Gi Yan Wu, sportowca, który dosłownie wyrzeźbił swój własny los. Urodzona w Korei Południowej, była profesjonalna kulturystka, zobaczyła, jak jej życie się zmienia, gdy w wieku dwudziestu sześciu lat odkryła podnoszenie ciężarów. Wcześniej opisywała siebie jako nieśmiałą, kruchą, zmagającą się z depresją i lękiem społecznym. Świat kulturystyki stał się jej schronieniem, a potem drogą do doskonałości. W ciągu zaledwie kilku lat zdominowała zawody, zdobywając prestiżowe tytuły i stając się pionierką. Jako pierwsza Koreanka z południa zdobyła kartę I F B B Pro. Jej imponująca sylwetka, połączona z zaskakującą gracją, przyniosła jej przydomek Muscle Barbie. Ale poza wyglądem najbardziej niezwykła jest jej wewnętrzna przemiana. Odzyskana pewność siebie, żelazna dyscyplina i niezachwiana siła psychiczna. Dziś, na emeryturze od zawodów, Gi Yan Wu nadal inspiruje jako trenerka i influencerka, promując zdrowy tryb życia i odwagę do reinwencji ciała i ducha. Pokazuje, że możliwe jest pogodzenie siły fizycznej z kobiecością i ponowne zdefiniowanie standardów piękna na własnych zasadach. Numer sześć. Laya Woodard. Niesamowita giętkość w służbie pokoju. Na piątym miejscu odkrywamy młodego, cudownego dziecko, które przeczy prawom fizyki. Laya Woodard, znaną jako Elastic Laya. Ta artystka cyrkowa, pochodząca z Kalifornii, jest gimnastyczką, artystką powietrzną i łuczniczką, która z zadziwiającą siłą strzela z łuku stopami. Już w wieku sześciu lat jej elastyczność niezwykłej klasy zrobiła wrażenie. Szybko dołączyła do Light Circus, unikalnej trupy, gdzie rozwijała repertuar ruchów, które dla zwykłego ludzkiego ciała wydają się niemożliwe do wykonania. To, co ją szczególnie wyróżnia, to jej zdolność do strzelania strzałami z niezwykłą precyzją, używając tylko stóp. Jej talent wyniósł ją na scenę międzynarodową już w wieku jedenastu lat. Podczas koncertu z okazji pokojowej Nagrody Nobla w Oslo, gdzie wprawiła publiczność w osłupienie. Ale Laya nie tylko zachwyca swoją sprawnością fizyczną. Jest także zagorzałą działaczką na rzecz pokoju, niosąc głos Nuclear Age Peace Foundation. Wykorzystuje swoją sławę do inspirowania, promowania przesłania nadziei i zmiany. Niezależnie od tego, czy zgina się pod niewiarygodnymi kątami, z wdziękiem porusza się na szarfach powietrznych, czy strzela strzałą stopami, Laya Woodard ucieleśnia spektakularne połączenie talentu artystycznego, pasji do ideału i głębokiego zaangażowania na rzecz lepszego świata. Numer pięć. Alla Percova. Legendarna fryzura ukraińskiej prawniczki.
Nasz czwarty portret prowadzi nas na Ukrainę, do Odessy, aby poznać Alę Perkowa. Ala jest prawniczką, ale przede wszystkim znana jest z cechy, która wymyka się wyobraźni, jej fenomenalnie długich włosów. Zainspirowana przez matkę, Ala zapuściła włosy na lata, nigdy ich nie ścinając, osiągając długość przekraczającą jej własny wzrost. Wyobraźcie sobie cierpliwość i skrupulatną pielęgnację wymaganą przez taką długość. Myje je co dwa dni klasycznymi produktami, unikając zbyt agresywnych zabiegów, preferując naturalne piękno swoich włosów. Ta wyjątkowość przyciągnęła uwagę całego świata. Od mediów po celebrytów, którzy często wyrażali swój podziw dla tej nowoczesnej roszpunki. Poza swoją ikoniczną fryzurą, Ala kontynuuje karierę prawniczą, marząc jednocześnie o tym, by jej najsłynniejszy atrybut otworzył jej drzwi do świata modelingu. Jej historia to oda do piękna, które wymaga czasu, do cierpliwości i głębokiego połączenia między kobietą a jej najbardziej widoczną naturą. Numer cztery. Leticia Kai. Sztuka fryzury jako manifest kulturowy i społeczny. Wchodzimy do pierwszej trójki z artystką, która używa swojego ciała jako płótna, a włosów jako medium. Leticią Kai. Ta feministyczna twórczyni i aktywistka, pochodząca z Wybrzeża Kości Słoniowej, zrewolucjonizowała sztukę współczesną, przekształcając swoje dredy w żywe rzeźby. Po ponownym odkryciu głębokiego kulturowego znaczenia tradycyjnych afrykańskich fryzur, Leticia postanowiła uczynić z nich swój język artystyczny. Integruje metalowe nici, tkaniny i przedłużenia do swoich włosów, tworząc złożone formy, potężne symbole, a nawet sceny polityczne bezpośrednio na swojej głowie. Każde dzieło jest samo w sobie spektaklem, wymagającym od dwudziestu minut do sześciu godzin tworzenia. Jej praca eksplodowała na scenie międzynarodowej, przynosząc jej prestiżowe wystawy, takie jak Biennale w Wenecji i współpracę z wielkimi nazwiskami mody, takimi jak Marc Jacobs. Leticia Kai nie ogranicza się do tworzenia estetyki. Wykorzystuje swoją sztukę do potwierdzenia afrykańskiego dziedzictwa, do potępienia niesprawiedliwości społecznych i do ponownego zdefiniowania kanonów piękna. Jest potężnym głosem, pokazującym, jak sztuka ciała może stać się narzędziem ekspresji politycznej i wzmocnienia. Numer trzy. Jesse Bunny. Przekraczanie cielesnych granic dla tożsamości. Na drugim miejscu badamy bardziej kontrowersyjny, ale równie fascynujący aspekt transformacji cielesnej. Jessie Bunny, urodzona w Niemczech w dwa tysiące roku, stała się znaczącą postacią na Instagramie dzięki swojej zaciekłej pogoni za wyglądem ludzkiej Barbie. Jej ścieżka jest usłana dziesiątkami tysięcy euro zainwestowanych w chirurgię plastyczną, mającą na celu osiągnięcie sylwetki i rysów, które idealizuje. Od spektakularnych powiększeń piersi, po modyfikację ust, pośladków i innych części ciała, Jessie radykalnie zmieniła swój wygląd. To, choć głęboko osobiste podejście, miało znaczący wpływ na jej relacje rodzinne, tworząc zauważalny dystans. W mediach społecznościowych dzieli się swoją historią z oszałamiającą szczerością, budząc zarówno podziw, jak i krytykę. Jej obecność online jest ogromna, świadcząc o zainteresowaniu, czasem makabrycznym, czasem szczerym, które budzi jej działanie. Jesse Bunny ucieleśnia ekstremalną eksplorację tożsamości i samooceny w społeczeństwie, w którym ciało stało się obiektem modyfikacji i projekcji. Jej życie jest pytaniem postawionym bezpośrednio naszym własnym koncepcjom piękna i autentyczności. Numer dwa. Nadia Lauricella. Triumfalny lot ducha. I wreszcie na pierwszym miejscu tego rankingu wyjątkowych kobiet znajduje się Nadia Lauricella. Ta młoda Włoszka, pochodząca z Sycylii, urodziła się z niezwykle rzadką wadą medyczną, zespołem Focalia. Syndrom ten spowodował brak jej kończyn górnych, całkowitą utratę jednej nogi i niedorozwój drugiej, a także skrzywienie kręgosłupa. Wyobraźcie sobie sumę wyzwań, jakie to stwarza od najmłodszych lat. Lata jej dojrzewania były szczególnie trudne, naznaczone okresami intensywnego cierpienia. Jednak Nadia odmówiła zdefiniowania się przez swoje fizyczne ograniczenia. Około pięciu lat temu podjęła kluczową decyzję – przyjęcie protez. Nie była to zwykła pomoc techniczna, ale prawdziwy katalizator zmian, przywracający jej mobilność i autonomię, otwierający drogę do nowych aktywności, w tym sportu. Dziś Nadia jest czymś więcej niż tylko ocalałą. Jest siłą napędową. Inspirująca prelegentka, pasjonatka fitnessu, jest także influencerką z milionową społecznością na TikToku i Instagramie. Jej przesłanie jest jasne. Samoakceptacja. Miłość do swoich cech szczególnych, zamiast nieustannej pogoni za sztucznymi ideałami. Podjęła się kulturystyki, aktywnie przygotowując się do swoich pierwszych zawodów. Jej filozofia życia: tylko ci, którzy marzą, nauczą się latać. Jest odzwierciedleniem jej niezwykłej drogi. Nadia Lauricella uczy nas, że prawdziwa siła nie leży w doskonałości fizycznej, ale w niezachwianej determinacji, aby się podnieść, zaakceptować to, kim się jest i rozwinąć skrzydła, niezależnie od okoliczności. Jest ucieleśnieniem odwagi, wytrwałości i autentyczności. Numer jeden. Temat subskrybentów. Amina, urodzona z poważną wadą twarzy, pokonała izolację i ból dzięki wyjątkowej odwadze. Wspierana przez rodzinę, przeszła wiele operacji i znalazła sens w życiu.
Symbol akceptacji i odporności. Ucieleśnia wewnętrzne piękno i siłę ludzkiego ducha. I jej małżonek, który niestety przeszedł to samo. I tak, nasza niesamowita podróż przez fascynujące życie tych dziesięciu wyjątkowych kobiet dobiega końca. Mam szczerą nadzieję, że byliście równie zauroczeni, wzruszeni i zainspirowani jak ja. Od determinacji Carly w obliczu spojrzeń, przez zaciekłą walkę Kowany o zrozumienie, po cichą odporność Rajeswari, wewnętrzną siłę Aminy, rzeźbiarską moc Gi Yan Wu, artystyczną giętkość Laja, ponadczasowe piękno Alli, kreatywną śmiałość Letici, radykalną transformację Jesse, aż po triumfalny lot Nadii. Każda historia jest gwiazdą, która świeci własnym, unikalnym światłem. Te kobiety są latarniami, które przypominają nam, że piękno jest nieskończoną mozaiką, że siła leży w samoakceptacji, a nasze różnice, zamiast być słabościami, są naszymi największymi bogactwami. Pokazują nam, że ludzki potencjał jest nieograniczony, zdolny do pokonania najtrudniejszych wyzwań i przekształcenia trudności w okazję do zabłyśnięcia. Która historia najbardziej do Was przemówiła? Jaka cecha najbardziej Was poruszyła? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Wasze opinie są cenne i napędzają naszą pasję do tych historii. Jeśli spodobała Wam się ta eksploracja, prosimy o polubienie. Nie wahajcie się udostępnić, aby ta fala inspiracji dotarła do jeszcze większej liczby osób. I oczywiście, jeśli jeszcze nie jesteście z nami, dołączcie do naszej społeczności, subskrybując i włączając dzwonek. Obiecujemy, mamy jeszcze wiele niezwykłych historii do odkrycia. Dziękujemy Wam z całego serca za wspólne spędzenie tego czasu z nami. Dbajcie o siebie, pokochajcie swoją własną wyjątkowość i zawsze pamiętajcie o niesamowitej sile, która drzemie w każdym z nas. Do zobaczenia wkrótce na nowej ludzkiej przygodzie. Ciao!